Jak gdzieś tyle wydałem na kamerki, to wam mogę powiedzieć, zarobić nie zarobiłem nigdy nic na kamerkach, ale wydać wydałem, bo ogólnie kiedyś jak... No w sumie mogę to powiedzieć, ale już wam, ale już wam tłumaczę, o co chodzi, już wam tłumaczę, o co chodzi. Kiedyś jak na Szołapie Rafatus streamował, to ja kupowałem żetony, żeby mu dorzucać, żeby ten, żeby tam srał do miski, czy jakieś kurwa inne dzikie rzeczy robił. I, i gdzieś, no, gdzieś z tysiąc złotych na to poszło, no. Se, nie, serio mówię, nie? Bez bek, no ale no to nie jest, to nie, to nie, it's not about, kurwa, bycie zabawnym, tylko, yy, tylko to prawda jest, no. Czy warto było? Kurwa, gościu. My siedzieliśmy na tym, oglądaliśmy te streamy. S- Ogólnie osobą, która najczęściej i najdłużej oglądała te streamy, to była Sandra. Sandra potrafiła siedzieć i oglądać całego streama na Szołapie. I jeszcze wysyłać, kurwa, z, y, jakieś momenty, szoty czy coś na tym, na konfie naszej facebookowej. Teraz się będzie, teraz się będzie, teraz się będzie yy, wy ten, yy, wypierać, ale tak było.